Witaj w dniu ukojenia. Dziś nie musisz się śpieszyć. Dzisiejszy poranek to święto wewnętrznego spokoju. Powtarzaj poniższe zdania z czułością. Pozwól im zatopić się w tobie jak krople światła w tafli jeziora. Jestem w zgodzie z rytmem życia. Nie śpieszę się, nie opieram. Moje myśli są spokojne, ciało odprężone, serce otwarte. Cisza poranka przynosi mi odpowiedzi, których szukałem. Dziś regeneruję się w miłości do siebie i świata. Moje wnętrze to przestrzeń harmonii, w której odnajduję sens życia. W harmonii rodzi się siła, cicha i trwała. Gdy zwalniasz, świat pokazuje ci swoje piękno. By takie afirmacje jak dzisiejsza mogły powstawać każdego dnia, prosimy o Twoje wsparcie. Link do zrzutki znajdziesz w opisie tego nagrania. Dzięki Tobie możemy utrzymać jakość produkcji, licencje, serwery i aktualizację strony internetowej. Prosimy o dowolną wpłatę na zrzutkę. Dziękujemy za Twoją aktywność. Dziękujemy za komentarze, które otrzymujemy. Niech ten dzień otuli Cię spokojem, który koi i odnawia. Niech stanie się Twoją oazą i początkiem nowej równowagi. Życzę Ci niepowtarzalnej soboty, dużo radości, uśmiechu i zadowolenia. Dziękuję, że wysłuchałeś tej afirmacji. Zapraszam Cię jutro o 7:00 na kolejną. Mówił Marek Zadęcki.